Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z testów piwa. I dzisiaj Okocim Mistrzowski Porter. 500 ml, cena około 5,30, alkohol 9,6%. Jest grubo. No i co by tu powiedzieć. Barwa ciemny brąz, temperaturę 12 stopni najlepiej. Podawać w pokalu, no niestety pokala nie mam, mam zwykłą szklankę. Ale tak się prezentuje to piwko. A więc otwórzmy i spróbujmy. No w zapachu jak typowy porterek. No jestem pozytywnie zaskoczony. Niewyczuwalny jest smak kawy, którego nie cierpię w porterach. Jest lekko słodkawe. Sporo gazu. Czuć jest oczywiście goryczkę. Dość mocno, gdzieś tam się przebija od razu do gardła. No, ale dobre. Nie jest takie mega słodkie, to też jest spoko. Powiem szczerze, porównałbym je z tym Lidlowym porterem, ale nie jako obrazę, tylko jako naprawdę +1 do szacunku na dzielni, bo tamten porter jest mega dobry. I łagodny i wszystko, i wchodzi jak woda, a smakuje świetnie i ten smakuje równie świetnie. Nawet odrobinę lepiej bym powiedział. No ma 10%. Niewyczuwalne kompletnie te 10% alkoholu. Jest naprawdę mega dobry. Kolor mogę Wam zaprezentować jedynie w takiej szklaneczce w kwiatuszki, ponieważ innej chwilowo nie posiadam przy sobie. Ale widać, że jest to ciemne piwo, sporo piany i ogólnie jest naprawdę spoko. Tak więc oceniam je, jeżeli chodzi o portery, na 9. Jeżeli o inne piwa, to zależy kto co lubi, na 8 w skali do 10, jeżeli chodzi o piwa różnej jakości. Dzięki bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę. Dzięki bardzo za oglądanie. Na razie.